Dzień dobry gazelki, witam Was serdecznie z mojej kuchni. Dzisiaj jest dzień gotowania. Aga dzisiaj pod, podrzuciła nam przepiękne przepisy, jeśli chodzi o awokado, więc życzę wszystkim smacznego. Ja chciałam się dzisiaj podzielić z Wami właśnie takim filmem na moje ulubione ciasteczka. To są ciasteczka ze zdrowego żywienia, czyli z makrobiotyki. Makrobiotyka to jest nauka właśnie o zdrowym żywieniu, nauka, która mówi o właśnie o takim żywieniu roślinnym, o takim żywieniu troszeczkę w dziedzinie fitoremediacji, więc ja zapraszam Was do tego filmu, żebyście sobie obejrzały. Pamiętajcie tylko jedną rzecz, to będą ciasteczka owsiane i bardzo ważna rzecz, żebyśmy płatki owsiane namoczyły dzień wcześniej, ponieważ one wtedy wydzielają specjalne enzymy, one wtedy kiełkują i na drugi dzień dopiero je używamy. Czy to jest owsianka, czy to są płatki owsiane, wtedy dobrze działają na nasze kości, dobrze działają przy osteoporozie, no i jest to po prostu taka, mm, taka mieszanka, taka, taki eliksir młodości, można powiedzieć, jeśli chodzi o w ogóle owsiankę i o dodawanie płatków owsianych do wszystkiego. Ja Wam zaraz podam, jakie mam dodatki. Zaczynamy od płatków owsianych, więc życzę Wam miłego oglądania. Na początek potrzebujemy dwie szklanki płatków owsianych, górskich i te płatki wcześniej namaczamy. Najlepiej dzień wcześniej namaczamy płatki owsiane. Bardzo ciepłą wodą wsypujemy do miseczki i zalewamy wodą. I takie płatki zostawiamy albo na noc, albo przynajmniej na cztery godziny. Wtedy wszystkie enzymy w płatkach owsianych uwalniają się. Następnie przygotowujemy pół szklanki rodzynek sułtańskich. Do tego drugie pół szklanki wsypujemy do innego pojemniczka i tutaj gdzieś tam, o, mamy też śliwki. Śliwki z piętnaście sztuk, czyli tak pięćdziesiąt gram śliwek jest tutaj suszonych. Suszone. To, to jest takie słodzidło, które będzie razem z bananem powodowało, że nasze ciasteczka owsiane dzisiaj będą słodkie. Zalewamy, to zalewamy, żeby się odmoczyło i później odlewamy, żeby dodać w całości. A tutaj z kolei zalewamy wodą gorącą także i czekamy około piętnaście minut na to, aż to mocno mm, gdzieś tam nasiąknie i będziemy to blendować na gładką masę, na taki dżem. Następnie przygotowałam łyżkę, łyżkę kakao przede wszystkim, małą łyżeczkę cynamonu jako resztę dodatków. Pociapałam banana, jednego dojrzałego, bardzo dojrzałego banana, żeby było słodkie. Przygotowałam pół szklanki wiórków kokosowych, które dodamy i łyżkę masła orzechowego, najlepiej gładkiego, żeby gdzieś to, albo można z, kawałk- z kawałeczkami orzechów. To już jak kto woli, możemy dodać jeszcze inne orzeszki, możemy dodać inne bakalie. Ja dodaję tak, żeby moim dzieciom smakowało.
I tutaj odlałam już wodę, jeśli chodzi o rodzynki. Te rodzynki w całości będę wrzucać do płatków. A tutaj mam kolejne rodzynki, które i z tymi śliwkami też odlałam wodę. Zostawiłam ciutkę, w sumie nie, nie zostawiłam, bo doleję teraz. Doleję ciutkę wody, czyli tamtą taką brudniejszą odlałam, bo wiecie, że często bakalie są, nie wiem, czy, czy zdajecie sobie sprawę, ale bakalie bardzo często są w oleju i w cukrze w, dodatkowo gdzieś tam konserwowane, dlatego lepiej je wypłukać, lepiej je namoczyć i potem jeszcze raz dolać wody. No i to właśnie będziemy blendować. I te wszystkie składniki zaraz ze sobą połączymy i razem z płatkami owsianymi do miski. Ok, więc tak jak mówiłam, teraz blendujemy słodzidło na gładką masę. Czasem mogą nam się w śliwkach trafić pestki. O, możemy też dodać daktyli. Ja akurat dzisiaj daktyli nie mam, dlatego dodaję to. E, teraz. I teraz mieszamy ze sobą wszystkie składniki. Jest to bardzo, bardzo, bardzo prosty przepis. Najpierw wykładamy płatki owsiane, które już sporo odczekały. Dodajemy słodzidło. I wszystkie składniki ze sobą po prostu mieszamy. Mieszamy już, nie blendujemy, tylko dobrze mieszamy. Dodajemy naszego banana. To łyżką dobrze zmieszamy. To jest w ogóle taka wersja, że możemy jeść to i na surowo, jak owsiankę, i możemy także to zapiekać jako ciasteczka. Tutaj dajemy nasze masło orzechowe, kakao, cynamon i dobrze sobie to mieszamy. Możemy nie dodawać kakao. Ja robię w stylu czekoladowym, dlatego że moje dzieciaki uwielbiają wszystko, co czekoladowe, dlatego e, będzie zawsze szybciej znikają te niż te drugie. <laughs> Dobrze to musimy wymieszać. Zrobiła nam się taka gładka masa. Pokaż tutaj, o, o, o.
I do tego dodajemy wiórki kokosowe, nasze rodzynki, luzem. Będzie, będą to bardzo, wersja bardzo słodkich ciasteczek i bardzo zdrowych. I najlepiej taką masę jeszcze na pół godziny wstawić do lodówki. Jeżeli mamy czas, jeżeli nie, no to nie wstawiamy. Tak przygotowane ciasteczka owsiane właśnie wykładamy na papier pergaminowy do pieczenia. Mi wyszły dwie blaszki, jedna większa, druga mniejsza, troszeczkę. I wkładamy do piekarnika na sto osiemdziesiąt stopni na jakieś trzydzieści minut, ale sprawdzamy, bo czasami po dwudziestu minutach już są dobre. W zależności, czy zrobimy bardzo grube, czy zrobimy bardzo cieniutkie, trzeba sprawdzać. Teraz dam Wam patent na fajną czekoladę, na te ciasteczka owsiane, taką w miarę zdrową, ale z żelatyną, więc jeżeli ktoś nie lubi produktów odzwierzęcych, to tutaj może mieć jakiś problem. Ja tutaj już przygotowałam tak naprawdę pół szklanki wody. Do tego przygotowałam taką zawiesinę, czyli wodę zalałam dwoma łyżkami. Do wody wsypałam dwie łyżki żelatyny, do tego kieliszek miodu, czyli pięć łyżek stołowych miodu płynnego. Czekajcie, zmiesz-, zmniejszę gaz, bo chciałabym Wam wszystko opowiedzieć. I jedną łyżeczkę skrobi, czyli mąki ziemniaczanej. Dzięki temu dzieciaki nie będą upaprane czekoladą. Jeżeli to zastygnie na ciasteczkach, to ta czekolada nie będzie po prostu wszędzie, tylko ona będzie takim, takim kleikiem po prostu, który się tam przykleił na, do ciasteczek. I wsypujemy dwie łyżki stołowe kakao. To będzie nasza czekolada. Dwie łyżki stopo-, stołowe kakao. Oczywiście, jeżeli będzie mało słodkie, to ja zachęcam, żeby dosłodzić oczywiście. Nie możemy gdzieś tam tutaj, e, dać się, em, ponieść, że zupełnie nic nie słodkie, więc, e, słodzidłami jakie chcecie, czy to będzie stevia, czy to będzie, e, pewnego rodzaju miód, e, to ja oczywiście zachęcam. I tutaj wlewamy żelatynę i mieszamy, tak żeby nam się to wszystko pięknie zmieszało, to zgęstniało. Oczywiście to jak będzie dopiero troszeczkę Zgęstnieje, jak, jak zacznie stygnąć oczywiście. Na razie to jest takie rzadziutkie. Ja podwyższę troszeczkę, żeby się tak podgotowało bardziej, ale najpierw sprawdzę, wiecie co, paluchem? A! Czy jest dosyć słodkie? Jeżeli nie jest, no to warto, żeby dosłodzić. Moje jest, mogłoby być słodsze, więc ja je zaraz dosłodzę. Ok, taką czekoladę doprowadziliśmy do wrzenia i w tej chwili ona będzie się studzić. Im bardziej będzie się studzić, tym bardziej będzie gęstsza. Akurat ciasteczka zdążą nam się upiec i zdążymy to nałożyć. Będzie to pewnego rodzaju taka, taka żelatyna po prostu, taka galaretka trochę na naszych, zresztą same zobaczycie zaraz. Mamy to. Tak wyglądają nasze ciasteczka po upieczeniu. E, zaraz Wam pokażę chociaż jedno. O, proszę bardzo. Tak wyglądają. I takie ciasteczka możemy czymś posypać i albo tak jak ja mówiłam, tak wygląda nasza czekolada. Czekolada, która jest bez mleka zupełnie, bez cukru, bez oleju. To niesamowite, prawda? I teraz należy wziąć małą łyżeczkę i małą łyżeczką nakładać tą czekoladę. Ja właśnie zaraz wezmę tą małą łyżeczkę i chociaż na jednym ciasteczku pokażę Wam, jak, jak to nakładać, żeby to zastygło razem z tym wszystkim, razem z tymi ciasteczkami. Ona będzie wtedy taka, o, w ten sposób. I tak to ja sobie właśnie kombinuję dla moich dzieciaków, żeby coś było zdrowego, żeby, żeby nie zawsze były słodycze tylko te niezdrowe, ale także żeby były w domu zdrowe słodycze, bo nasze żywienie to jest podstawa naszego zdrowia. Także ja Wam życzę wszystkiego dobrego i smacznego. Podzielcie się w komentarzach, czy ciasteczka Wam wyszły i jak Wam smakowały. To pokażę Wam jeszcze efekt końcowy, jak to wygląda, jeśli chodzi o tą czekoladę. Więc zobaczcie, dotykam palcem i nie mam brudnego palca. Widzicie? O, widzicie? O, do tego jest giętki, zobaczcie, w taki sposób. Więc maluchy, maluchy się po prostu nie ubrudzą. To jest świetna przekąska dla dzieci. E, świetny patent tak naprawdę. Pozdrawiam Was, smacznego życzę. To teraz Wiktoria nam powie, czy, czy ciasteczka są dobre, owsiane.
Dobre.
Dobre? Smakują Ci?
Tak.
A są słodkie?
Tak.
Są słodkie. <gasps> Jesz z apetytem. Chyba naprawdę są dobre, prawda? Tak. A pokaż, ubrudzona jesteś? Nie. Już zjadłaś tyle, a jeszcze się nie ubrudziłaś, co? <laughs> No właśnie, to jest ten patent, że dzieciaki są czyste przy tych ciasteczkach.